Hej wszystkim, witam Was z powrotem na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmikiem. Dawno go nie było na moim kanale, a jest to What I Eat in a Day. Ja ostatnio też mam inspirację do gotowania, mam dużo czasu i naprawdę mam fajne, nowe przepisy, z którymi chciałabym się z Wami podzielić, bo są to takie letnie, fajne posiłki. Myślę, że naprawdę łatwe do odtworzenia, no i są po prostu przepyszne. Ostatnio mam obsesję, a dawno nie było takiego filmiku na moim kanale. Jeśli ten filmik Wam się spodoba, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Piszcie komentarze, jak lubicie tego typu filmy, bo w sumie jestem ciekawa, bo teraz głównie skupiam się na tematyce modowej. Słyszycie to ptaki za oknem. Wow. Zapraszam Was na moje social media, czyli Instagram i TikTok, ponieważ tam wstawiam co tydzień jakiś nowy filmik. Teraz będzie co tydzień albo jakiś shorts, albo właśnie jakiś TikTok, nawet może i więcej razy w tygodniu, wiadomo, na TikToku tak bardziej spontanicznie, jakieś get ready with me. A na Instagramie też staram się wstawiać co tydzień, co 2 tygodnie jakiś shorts, reels, więc serdecznie Was tam zapraszam. Ja już nie będę przedłużać i przejdźmy do śniadania.
Do śniadania potrzebujemy bajgla, mój jest z putki. Dodatkowo taki serek aksamitny, ziołowy jest według mnie najlepszy, może być jaki chcecie. Serek wiejski dla białka, mogą to też być po prostu 2 jajka, roszponkę, pomidora, takiego zwykłego i sobie piję witaminy i szota imbirowego. Bajgla przekroiłam na 2 połówki i wsadzam do opiekacza, żeby się tak fajnie zgrillował i był taki chrupiący. Pomidora sobie pokroję w plastry, żeby fajnie się go kładło na kanapkę. Tutaj sobie wyjmuję talerz. No i smaruję moje bajgle właśnie tym serkiem ziołowym. Serio, on jest przepyszny. Jakby ja mogę go jeść codziennie, nawet łyżkami. I uważam, że jest dużo lepszy niż ten taki zwykły. Fajny też jest czosnkowy, ale Wy możecie użyć tak naprawdę jakiego tylko chcecie. Kładę na to roszponkę dosyć sporo, żeby było dużo zieleniny. Na to kładę 2 plasterki szynki. No i oczywiście na to mojego pomidorka. No i resztkę sobie daję na bok, żeby nie marnować. Przyprawiłam solą. No i to jest moje gotowe śniadanie, pyszne, bardzo mnie najada. Do tego oczywiście szklanka wody, nie zapominajmy o wodzie. Trzeba ją pić, no i to jest moje gotowe śniadanie. Później dostałam jeszcze kawkę z Nero od brata.
Do przygotowania obiadu potrzebujemy dziś burratę. Moja jest z przeceny, więc dlatego mam taką nalepkę. Pesto bazyliowe albo oliwę, pomidorki małe, pomidorki duże, ale tak naprawdę jakie macie w domu, takie będą dobre. Szynkę prosciutto parmeńską, no i do tego roszponkę lub rukolę.
Więc robimy sobie na maksa prosty, szybki lunch, obiad. Użyjemy sobie burraty. Moja jest do wykorzystania. Biorę sobie talerz. Tutaj mamy roszponkę, więc ją użyję. Podobnie już do końca. Moja jest już umyta, więc proszę na mnie nie krzyczeć. Damy sobie całą, żeby już ją zjeść, bo ona już powoli się robiła taka, wiecie, niefajna. Dobra, teraz sobie pokroję pomidora. Otworzę jeszcze burratę, mam nadzieję, że wszystko z nią w porządku. Dobra, mamy kulkę. Dajemy ją na sam środek. Teraz sobie pokroję pomidorki, jeszcze te umyję. Tego pokroję i będę tutaj wrzucać. Na końcu dodam pesto i szynkę parmeńską, owinę, takie paluszki chlebowe, to zaraz Wam pokażę. Jak nie macie pesto, to oliwa nawet będzie lepsza, ale ja już nie mam, skończyła mi się, więc użyję sobie pesto.
Gdy sobie pokroiłam już wszystkie pomidorki, przyprawiam wszystko solą i pieprzem. Dużo soli, bo pomidory są pyszne, daję trochę pesto. No i właśnie tutaj zawinęłam jednego paluszka. Niestety nie wiem, skąd są, ale wiem, że są podobne w Lidlu. I tutaj Wam pokazuję, jak to owijam. Nie jest to nic skomplikowanego, możecie też dać serek, żeby się trzymało. No i mam gotowy lunch.
I na deserek sobie zjem takiego loda, batona z Lidla. Chyba są, tam pokazywałam opakowanie i jeden ma taki około 160 kalorii, więc idealny na deser. Jeszcze te lody mają w środku takie orzeszki i to jest tak pyszne.
Bardzo spoko, co? Jest taki trochę.
No i tutaj sobie zrobię świeżo wyciskany sok pomarańczowy. Mam takie urządzenie w domu, niestety nie wiem, czy jest nadal dostępne. No ale w każdym razie bardzo lubię ostatnio, są bardzo dobre pomarańcze. No i w ogóle jest on taki pyszny, świeży, no i czuję, że tak zdrowo wtedy jest, wiecie, o co chyba mi chodzi. I sobie użyłam trzech, dwóch pomarańczy, zależy jak są duże. Nic prostszego i mam przepyszny soczek do picia i no po prostu piję go codziennie. Na kolację zjem sobie skyra waniliowego, no i całego takiego banana. Ja jem małe kolacje, jakoś nie lubię się najadać na noc, już byłam bardzo najedzona tego dnia, dlatego też no właśnie tylko jogurt i banan. Możecie dodać masła orzechowego, ja nie czułam takiej potrzeby. Myślę, że to przez tą słodką kawę z Nero, bo to było frappe latte karmelowe. Tutaj sobie daję skyra do miseczki, wy nawet nie musicie, ale ja chciałam, żeby było ładnie. Pokroiłam całego banana. No i to jest moja taka kolacja, deser. Bardzo lubię, kiedy właśnie nie wiem, co zjeść.
Więc to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał i że któryś z tych posiłków Was zainspirował do zrobienia go, że odtworzycie moje posiłki, że dostaliście jakiejś inspiracji i że coś nowego sobie zjecie. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, bo zaraz będziemy mieli 500 subów i mogę przygotować jakiś specjalny odcinek. Naprawdę warto i naprawdę warto odwiedzać mnie na moich social mediach, czyli Instagram i TikTok. Ja bym Wam chciała życzyć miłego dnia, popołudnia, tygodnia, miesiąca, poranka, wieczoru. Kiedy tylko oglądacie mój filmik, piszcie komentarze, który z tych posiłków najbardziej Wam się spodobał, a może jecie podobne. My się widzimy w kolejnym za tydzień. No i pa pa!